Witajcie na kanale i zapraszam Was na odcinek, w którym podsumowujemy występy piłkarzy Realu Madryt w fazie pucharowej 1/8 finału Euro 2024 <clears throat> i w ostatniej kolejce fazy grupowej Copa America. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to prośba do Was jest taka. Pamiętajcie o Hat Tricku kanału, sub, like, dzwoneczek i komentarz pod filmem. A i teraz nie przedłużając, zaczynamy odcinek. <clears throat> A zaczniemy od Antonio Rudigera, który rozegrał pełne 90 minut z Danią. Antonio Rudiger, który zagrał naprawdę kapitalne zawody. Został wybrany MVP meczu Niemcy-Dania. To on też również kreował sytuację, kiedy naprawdę w kapitalny sposób zagrał górną piłkę za linię obrońców Danii, kiedy w kapitalny sposób zagrał tą piłkę do Kaja Havertza. Później Rudiger świetnie skupiał się na obronie, świetnie zatrzymywał te ataki <clears throat> Duńczyków i ta radość, kiedy Rudiger w ostatnich minutach w meczu wybił piłkę na rzut rożny, to było widać tą jego dobrą energię, tą jego radość gry. I to dzięki Antonio Niemcy grają dalej. Rudiger w tym meczu zaliczył 87 celnych podań, czyli naprawdę po raz kolejny dobry wynik na środkowego obrońcy. Miał tych kontaktów z piłką 82, czyli był jednym z kreatorów zwycięstwa gospodarzy nad Danią. I tak jak mówiłem wcześniej, Rudiger zasłużony MVP za najlepszego zawodnika tego spotkania, bo bez tego Rudigera to naprawdę Niemcy nie mogliby liczyć na taki wielki sukces, a gra Rudigera w tym meczu to była po prostu przyjemność obserwowania, jak Rudiger naprawdę znakomicie gra <clears throat> na tych mistrzostwach. I moim zdaniem Antonio Rudiger zagrał na tym Euro najlepszy mecz na tym turnieju. Toni Kroos, który zagrał pełne 90 minut z Danią, zaliczył 96% celnych podań, 87 udanych podań na 91, czyli kolejny kapitalny występ pod kątem zagrań naszego byłego zawodnika. Bez Toniego Kroosa nie byłoby tej reprezentacji Niemiec. Toni Kroos, który naprawdę po raz kolejny gra dobre zawody, nie zawodzi kibiców. Widać, że Toni Kroos z meczu na mecz naprawdę pokazuje swoją wartość na tym Euro i <clears throat> liczę po raz kolejny, że Toni Kroos zagra kolejne znakomite spotkanie. Ten mecz może nie był taki znakomity jak wykonanie Rudigera, ale widać, że Kroos podtrzymuje swoją wielką formę na tym turnieju. Jude Bellingham. Jude. Jude'owi w tym meczu ze Słowacją nie szło nic. <clears throat> Praktycznie nie było Jude'a w tym meczu, ale <clears throat> <clears throat> pojawił się w kluczowym momencie, 95. minuta, ostatnia akcja Anglików, rzut z autu i Jude Bellingham decyduje się na strzał z przewrotki i ten strzał okazał się trafny, bo to była piękna bramka, być może bramka turnieju. Jude Bellingham ratuje Anglików od kompromitacji, daje im dogrywkę, zdobywa bramkę na 1-1 i to dzięki golowi Jude'a Anglicy wygrali to spotkanie. Jude Bellingham zaliczył 105 minut, zdobył tą bramkę na 1-1. Celność podań to 87% udanych tych podań miał, ale to co ważne, no Jude po raz kolejny w tym młodym wieku, a Jude ma dopiero 21 lat, po raz kolejny udowadnia, że potrafi podnieść zespół z trudnej sytuacji i brać odpowiedzialność za ten zespół narodowy. Bo bez Jude'a naprawdę Anglicy by nie doszliby tak daleko na tym turnieju. <clears throat> Dani Carvajal, który zagrał 81 minut meczu z Gruzją. Tam jasne, jeden błąd zawalił, kiedy łatwo dał się ograć Kwiczy. Po tej sytuacji, kiedy Gruzja zdobyła bramkę na 0-1, ale z minuty na minutę Dani Carvajal grał coraz lepiej i grał naprawdę dobrze. Pamiętna sytuacja, kiedy naprawdę z Yamalem widać było, że ta chemia jest, że potrafią między sobą współpracować. Nawet Carvajal stworzył tam jedną sytuację z Yamalem. Także Carvajal zaliczył dobry występ, Procent celnych podań, także no bez Carvajala, bez dobrego prawego obrońcy, no Hiszpanie też nie doszliby daleko, a naprawdę no Hiszpania, jak i Carvajal naprawdę bardzo dobrze się spisują się na tym niemieckim turnieju. <clears throat> Tchouaméni, który zagrał pełne 90 minut meczu z Belgią, nie zdobył bramki, nie zdobył asysty, ale to, co jest ważne u środkowego pomocnika defensywnego. Tchouaméni zaliczył 92% celnych podań, 89 udanych na 97. Stwarzał sobie sytuację, szukał bramki, oddawał strzały na bramkę Belgów, ale to, co było ważne, Tchouaméni był wszędzie i był też w linii obrony, był na środku pomocy, to on budował akcję Francuzów, to on przejmował te piłki, to on był takim rozgrywającym reprezentacji Francji, także Tchouaméni naprawdę widać, że forma na Mistrzostwa Europy została trafiona w idealnym momencie i widać, jak Tchouaméni jest ważnym piłkarzem dla tej reprezentacji. <coughs> Kylian Mbappé, który zagrał 90 minut w tym meczu, nie zdobył bramki ani asysty, ale był pod grą. Uderzał 2-3 razy na bramkę Belgów, niestety te strzały były niecelne, ale to co ważne, no Kylian był pod grą, szukał tej gry, kreował sytuację. Tych celnych podań Kylian miał 84%, ale to co niestety ważne dla Kyliana, najważniejsze są te liczby. Na razie brakuje mu tych liczb, ma tego gola na Euro zdobytego, ale to jest widocznie za mało. Brakuje mu tych asyst także, ale widać przede wszystkim, że nasz nowy napastnik Realu nie czuje się dobrze grając w masce. Widać, że ta maska mu przeszkadza bardzo w graniu. Także mam nadzieję, że w następnym meczu Kylian będzie Kylianowi lepiej się grało. I liczę na to, że Kylian ustrzeli jakieś liczby, bo tego mu brakuje.
Arda Güler. Arda Güler, który wczoraj zagrał kapitalny mecz z Austrią. Arda Güler, który zaliczył 78 minut w tym meczu. Arda Güler, który w pierwszej minucie dośrodkował piłkę w polu karne i to dzięki jego dobrym dośrodkowaniu Turcy zdobyli bramkę na 1-0. Arda Güler, który walczył o każdą piłkę i nie dawał się Austriakom. Kiwał tych Austriaków, bawił się nimi. Widać, że Arda Güler naprawdę na tym turnieju urósł naprawdę bardziej. I Arda Güler, który zaliczył asystę przy drugiej bramce dla Turcji. Nie ukrywam, że cieszy mnie ten występ, bo nie ukrywam, że jestem fanem talentu Ardy Gülera. Arda Güler, który naprawdę zagrał perfekcyjne spotkanie. Arda Güler, który zaliczył 81% celnych podań, 25 udanych na 31 możliwych tych podań, ale to co ważne, Arda Güler wczoraj zostawił serducho na boisku. Widać, że Arda Güler w tak młodym wieku widać, że naprawdę rośnie jako jedny wielki europejski, a być może światowy talent piłki nożnej. Bez jego dobrej gry wczoraj Ardy Gülera, bez tej asysty Turcy nie wygraliby tego meczu. I moim zdaniem MVP Arda Güler zasłużył w tym spotkaniu. I ja też nie ukrywam, że dla mnie występ Ardy Gülera z Austrią był jego najlepszym występem na Mistrzostwach Europy. Federico Valverde. <clears throat> Federico Valverde, który zagrał całe 90 minut w spotkaniu z USA, nie zdobył bramki, nie zdobył asysty, <clears throat> ale Marcelo Bielsa, selekcjoner reprezentacji Urugwaju, postanowił, że Valverde będzie grał na pomocnika defensywnego, czyli Valverde był ustawiony na kreowanie sytuacji, na budowanie szans dla Urugwaju. Bardziej Valverde był takim rozgrywającym, żeby te akcje stworzyć. Valverde w tym spotkaniu zaliczył 81% celnych podań, jasne bramki, asysty nie zdobył, tych liczb też mu brakuje, bo Valverde też ma jedną bramkę na tym turnieju, ale to co ważne, że Federico Valverde jest w dobrej, świetnej formie na tym turnieju i to dzięki jego dobrej grze Urugwaj jest w ćwierćfinale.
Eder Militao. Cóż o nim powiedzieć? Eder Militao, który dzisiaj zagrał mecz z Kolumbią i nie ukrywam, że to nie było najlepsze 90 minut w jego wykonaniu. Niestety obrona nie zachowała czystego konta, bo Brazylia straciła tą bramkę na 1-1, ale to był naprawdę kiepski występ Edera Militao. Nie wiem, co się dzieje z tą Brazylią, bo z tą Brazylią ciągle mam problem. I naprawdę dzisiaj Militao nic wielkiego w tym meczu nie pokazał. Bardzo słaby występ Militao w tym meczu i nie ukrywam, że Eder zagrał najgorsze spotkanie na tym turnieju. Vinicius, no cóż o nim też dodać, no Vinicius, kolejny naprawdę słaby mecz. Jasne, można powiedzieć tak, no Vinicius był faulowany w polu karnym, fakt. Tak, Brazylia powinna dostać karnego, tak, Vinicius był faulowany w polu karnym, ale co do reszty, Vinicius zagrał 90 minut z Kolumbią, nie zaliczył ani bramki, ani też asysty i tylko 77% celnych podań. To pokazuje, że Vinicius naprawdę no faktycznie nie dojechał, już z formą na Copa America. Nie wiem, z czego to wynika, czy to wynika z tego, że trener reprezentacji Brazylii lubi kombinować z ustawieniem, czy po prostu zawodnicy też są już zmęczeni tym sezonem, ale tak jak mówię, no Vinicius, tak jak Eder, zagrali bardzo słabo, poniżej swoich oczekiwań. Rodrigo 73 minuty z Kolumbią i niestety kolejny zawód. Rodrigo, który naprawdę, no, szanuję chłopaka, bo Rodrigo to jest świetny piłkarz, ale naprawdę na tym turnieju w Stanach Zjednoczonych naprawdę Rodrigo spisuje się poniżej swoich oczekiwań. Rodrigo, który zagrał dzisiaj z Kolumbią tylko 73 minuty, nie zaliczył oczywiście bramki i asysty. Ta celność podań, no w miarę okej, 83%, ale ja od Rodrigo oczekuję trochę więcej. Oczekuję jego tych bramek, tych asyst, bo on od tego jest. Nie wiem też, dlaczego Rodrigo jest ustawiany na dziewiątce. Nie rozumiem decyzji trenera reprezentacji Brazylii. Przecież Rodrigo to nie jest typowa dziewiątka. Także no moim zdaniem Rodrigo powinien naprawdę wrócić do wielkiej formy, bo na razie te jego mecze naprawdę są w jego wykonaniu na tym turnieju bardzo słabe.
No i na koniec Endrick. Endrick, który wszedł tylko na 4 minuty. Endrick, który wszedł tylko na 4 minuty. Oczywiście nie miał mieć prawa mieć wielkich liczb, bo on tylko wszedł na 4 minuty, ale to jest po prostu karygodne, jak Endrick jest wpuszczany na boisko i dlaczego tylko na końcówkę. Ja się też zastanawiałem, dlaczego Endrick nie wszedł w momencie, kiedy Brazylia grała słabo, miała niekorzystny wynik, bo był remis z Kolumbią. Dlaczego Endrick nie dostał więcej minut? Przecież spokojnie trener mógł go wypuścić na te 10-20 minut, nawet na 30 minut, żeby pomógł tej reprezentacji. A niestety Endrick po raz kolejny dostał mniej minut. I dzisiaj naprawdę, no ja byłem zszokowany, że Endrick wszedł tylko na 4 minuty. I co Endrick miał zrobić przez te 4 minuty? No, przez te właściwie 4 minuty no nie mógł nic zrobić. Także naprawdę, no, nie będę krytykował Endricka, no bo dostał zbyt mało minut w tym meczu, ale przede wszystkim, no moim zdaniem Endrick powinien grać w tych minut, dostać trochę więcej. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o subie, lajku, dzwoneczku i oczywiście komentarzu pod filmem. Dajcie znać w komentarzu, kto był najlepszym zawodnikiem Realu Madryt w obu turniejach, i na Euro, i na Copa America. To najbardziej zawiódł z piłkarzy Realu na tych turniejach. Ja dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się przy okazji następnych odcinków o występach piłkarzy Realu na Copa America i na Euro. Trzymajcie się ciepło. Uno, dos, tres, Hala Madrid. Cześć.